Zatrzymania na granicy. Strażnicy natrafili na niespodziankę w bagażniku. Funkcjonariusze Straży Granicznej z Rutki-Tartak i policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Ełku zatrzymali kobietę przewożącą dwóch obywateli Syrii. Jak ustalono, cudzoziemcy nielegalnie przekroczyli granicę polsko-litewską. Z kolei w miejscowości Krejwiany patrol Straży Granicznej i Wojsk Obrony Terytorialnej ujął trzech przemytników, którzy przewozili w bagażniku obywateli Somalii i jednego Sudańczyka. Kobieta, która została zatrzymana przez Straż Graniczną z Rutki-Tartak, to bezpaństwowiec posiadający litewski tytuł pobytowy. Według informacji przekazanych przez służby usłyszy ona zarzuty organizowania nielegalnego przekraczania granicy. Zatrzymani migranci zostaną przekazani stronie litewskiej w ramach procedur readmisyjnych. To nie jedyne zatrzymanie na tym odcinku granicy. Rzecznik prasowy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński poinformował dziś rano na platformie X, że w miejscowości Krejwiany wspólny patrol Straży Granicznej i Wojsk Obrony Terytorialnej ujął trzech przemytników. Łotysze przewozili mien ein over. W bagażniku czterech nielegalnych migrantów, trzech obywateli Somalii i jednego obywatela Sudanu. Od 7 lipca bariery na granicy polsko-litewskiej przywrócono kontrolę, za które odpowiada Podlaski Oddział Straży Granicznej. Działania te są prowadzone we współpracy z policją oraz 1. Podlaską Brygadą Obrony Terytorialnej. Granicę z Litwą, liczącą 104 km, można obecnie przekraczać w 13 miejscach. Trzy z nich to przejścia graniczne, drogowe w Budzisku i Ogrodnikach oraz kolejowe w Trakiszkach, gdzie kontrole prowadzone są całodobowo. Pozostałe 10 punktów to miejsca kontroli doraźnej. W ostatnich miesiącach obserwuje się wzmożony ruch nielegalnych migrantów na tym odcinku granicy. Polskie służby intensyfikują działania mające na celu przeciwdziałanie procederowi przemytu ludzi oraz ochronę granicy państwowej.